Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę do zodiakalnych ryb z prognozą na nadchodzący miesiąc wrzesień. Drogie ryby, <clears throat> ja jeszcze przed przystąpieniem do odczytu troszeczkę sobie medytuję i przyszło do mnie takie zdanie, że Twoje marzenia potrzebują struktury. Że marzenia macie piękne, ale one potrzebują, aby zaistnieć, aby je zmanifestować, potrzebujecie ustawić odpowiednio priorytety i zrobić pierwszy krok w kierunku ich realizacji. Słyszę teraz coś takiego, że fantazja i plan to duet, który może Cię zaprowadzić we wrześniu bardzo daleko. Od razu słyszę taką piosenkę, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, bawić się na całego. Dość zabawny przekaz, no ale takie rzeczy do mnie przychodzą od moich przewodników. No i praca. <laughs> Dobra. O, ale tutaj kart wypada. Ale tutaj kart wypada. Dobrze. Dobra. Okej, co jeszcze dla tych moich kochanych ryb? Dużo o pieniądzach we wrześniu, bardzo dużo o pieniądzach. I królowa emocji, a jeszcze nam podskoczyła karta gwiazdy. Dobra, zostawmy to w ten sposób. Drogie ryby, <clears throat> ja mam zawsze taką intencję, wchodząc w odczyt, aby dostarczyć Wam wiadomości, informacji, które mogą Wam pomóc nawigować przez nadchodzące tygodnie, żebyście zwrócili uwagę na to, co może być ważne. Zobaczmy na tą Waszą energię, drogie ryby. Pamiętajcie, <clears throat> odczyt jest kolektywny, więc bierzcie to, co jest dla Was. Tak jak mówiłam, trójka, czwórka, ósemka monet. Czyli bardzo dużo we wrześniu będzie się kręcić wokół spraw zawodowych i kwestii planowania finansów. Część z Was bardzo mocno trzyma się budżetu, który macie i macie taką potrzebę wręcz obsesyjną kontroli tych finansów, czwórka monet. Są pieniądze, ale Wy jedną ręką wydajecie, drugą je trzymacie. I czasami jest to bardzo dobre, natomiast czasami nie pozwala Wam zainwestować w te rzeczy, które chcielibyście rozwijać. A mam takie poczucie, że część z Was ma marzenia, ma plany, chce realizować kreatywne projekty i się zastanawiacie, czy w ogóle jest szansa, że kiedyś będziecie wydawać na to pieniądze, czy na całą resztę, żeby wspierać domowy budżet. Wrzesień zapowiada się dla Was też bardzo pracowicie. Będzie to praca zespołowa, ale Wy, drogie ryby, w tej pracy zespołowej będziecie pokazywać się jako mentor, jako lider, wybijać się na tle Waszego zespołu.
Ja w ogóle uwielbiam kartę ósemki monet, bo ona mówi o takiej pracy, w której jesteśmy ekspertami. Ona mówi o takiej pracy, gdzie jesteśmy docenieni też w pewien sposób za tą pracę. Pracujemy i sama czynność tego, co robimy, jest dla nas dużą porcją satysfakcji. Nie tylko finansowa gratyfikacja w postaci wypłaty raz w miesiącu, ale sama praca nas cieszy, nas karmi. I tutaj będzie dużo we wrześniu tej pracy, która będzie Was, drogie ryby, cieszyć. Będzie jej dużo, ale będzie Was to cieszyć. Natomiast trzeba zrobić porządek z tym wzorcem, który powoduje, że jesteście w takiej maksymalnej pozycji kontrolującego rzeczywistość. Słuchajcie, nie da się puścić kontroli z dnia na dzień, ale żeby to zrobić, należy uświadomić sobie jedną rzecz. My nigdy tej kontroli nie mieliśmy od samego początku. Po prostu nasze życie, rodzimy się, jest zaplanowane. Mamy rodziców takich, jakich mamy, rodzimy się w danej szerokości geograficznej. Nasza dusza ma plany na to życie. I pewne rzeczy z kontrolą bez, z krzykiem czy nie, nas złapią. <laughs> I pewne rzeczy i tak przeżyjemy. Czy będziemy, mówię, poruszać się po tej mapie naszego życia z punktu A do B z uśmiechem i ze śpiewem na ustach, czy będą nas ciągnąć. Nie ma to znaczenia, jak przejdziemy drogę z punktu A do B, ale pewne doświadczenia nas spotkają. Bo na to się umówiliśmy, sami ze sobą schodząc tutaj. Więc czy będziecie to kontrolować, czy nie będziecie tego kontrolować, to nie ma najmniejszego znaczenia. Ważne jest to, że tej kontroli tak naprawdę nie mamy. Bo to nasze ego, to nasze małe ja, to jest, nie istnieje tak naprawdę. To my istniejemy i pięknie pokazuje nam to moment śmierci, moment transformacji, gdzie zostawiamy ciało, nasze myśli, uczucia, przekonania i nasza prawdziwa natura zaczyna odbierać rzeczywistość troszeczkę inaczej. I wtedy jest mnóstwo przykładów, posłuchajcie sobie jak chcecie, jak wyglądają doświadczenia ludzi, którzy przeżyli śmierć kliniczną, byli bardzo blisko tego punktu odejścia i co oni mówią, jacy wracają odmienieni z tak zwanej drugiej strony. Kochani, czy trójki numerologiczne i ósemki mnie tutaj słuchają, bo mam też kartę gwiazdy 17, co sumuje mi się do 8, 8, 3, 3. Dajcie znać w komentarzu.
Niewątpliwie czeka Was mocny zawodowo miesiąc pod kątem pracy, natomiast chcą się przebić kreatywne pomysły. Być może Wy będziecie tą osobą, na którą będą dziwnie patrzeć w Waszym zespole, ale wyskoczycie jak Filip z konopi z pięknym, kreatywnym rozwiązaniem, które przyniesie dużo dobrego. Natomiast być może w Was pojawi się taki moment, gdzie pojawią się kreatywne marzenia, kreatywne plany. Będziecie chcieli świecić po prostu swoim światłem. I wrzesień będzie Was zachęcał absolutnie do tego, żeby iść w tym kierunku, żeby pozwolić sobie otworzyć serce, otworzyć głowę, nie żyć z tego poziomu kontroli, tylko dać sobie po prostu ten oddech i pozwolić pożyć. Królowa emocji też się pojawiła, królowa kielichów. Bardzo ważna we wrześniu będzie dla Was równowaga emocjonalna. Karta gwiazdy, popatrzcie, karta gwiazdy też ma jedną nogę zanurzoną w wodzie, która symbolizuje emocje, a drugą ma na gruncie, czyli jest uziemiona, jest ta kontrola. Mam też poczucie, że we wrześniu część z Was, drogie ryby, zacznie swoją ścieżkę uzdrawiania. Uzdrawiania emocjonalnego, ale też fizycznego. Zobaczmy, co z nieznanej ścieżki dla Was, a potem będziemy sobie jeszcze brać karty tea leaves, czyli te tak zwane fusy herbaty. Kiedyś to się wróżyło, a może dalej się wróży z fusów herbaty albo z fusów po kawie. Wypadły dwie karty, także dajmy im szansę przekazać informacje. Mamy dwie piękne karty, wczoraj i bądź zmianą. Zacznijmy może od wczoraj, bo to jest karta, która mówi o tym, że wszystko, co się nam zdarzyło wcześniej, przed dniem dzisiejszym, przede wszystkim jest doświadczeniem, które jest nam potrzebne. Jest nam potrzebne, żebyśmy byli w stanie w życiu właśnie odhaczyć te punkty, te kamienie milowe, z którymi przyszliśmy. I słuchajcie, to nie jest tak, że my mamy zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych i to jest ten kamień milowy. No może dla Donalda Trumpa jest, ale dla większości z nas to są po prostu pewnego rodzaju doświadczenia. I wybraliśmy pakiet doświadczeń. I to wcale nie oznacza, że musimy mieć taką karierę albo inną, że musimy mieć tyle dzieci albo nie mieć dzieci w ogóle, tylko przyszliśmy z pewnym zamierzeniem, czego chcemy doświadczyć. I pamiętajcie, że wszystkie doświadczenia nas budują, a te negatywne doświadczenia to są nasze lekcje. I zawsze daję taki banalny przykład, że jak nie wiemy, jak smakuje truskawka, banan, malina, to skąd my mamy wiedzieć, jaki jest nasz ulubiony owoc? My musimy spróbować pewnych rzeczy, my musimy zobaczyć pewne rzeczy na własnej skórze, nawet jeżeli te doświadczenia bolą, albo trafiamy na kwaśny owoc, ale to jest po to, żebyśmy wiedzieli, czego chcemy. Po prostu. I w tą stronę poszli. Jeżeli chcecie coś zmienić w życiu, to pamiętajcie, że zmiana zaczyna się od środka. Nasza rzeczywistość jest lustrem, które pokazuje nam nasz stan psychologiczno-emocjonalno-fizyczny i wszystko, co się dzieje w środku, jest odbijane na zewnątrz, a nie w drugą stronę. To tak jakbyśmy stali przed lustrem, patrzymy i nie podoba nam się to, co widzimy i zaczęlibyśmy na przykład malować szminką usta osoby, która się odbija w lustrze. No po prostu nie tak to działa. Cokolwiek chcesz zmienić i chcesz to zmienić na stałe, zmiana musi być zaimplementowana od środka. Tylko wtedy będzie trwała i tylko wtedy będzie prawdziwa. Bądź zmianą, którą chcesz zobaczyć. Czyli jeżeli w Twoim życiu potrzebujesz więcej miłości, dawaj tej więcej miłości. Bo nie możesz dostać czegoś, czego nie masz w środku. Ale to już rozmowa na inny temat. Weźmy sobie liście herbaty. Zobaczmy, jakie informacje szczegółowe przyjdą. Dajcie mi znać, jak przesłanie rezonuje, o czym myślicie, jakie te kreatywne projekty są w Waszej orbicie zainteresowań, dlaczego nie możecie puścić kontroli i zacząć naprawdę świecić. Moje drogie gwiazdy, ryby, jakie zmiany planujecie? Dajcie znać koniecznie w komentarzu, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I już patrzymy na wiadomości takie szczegółowe. O, podskakują karty, wypadają bardzo dobrze. O, dość dużo ich wypadło. Dobra, może wystarczy, co? <clears throat> Słuchajcie, macie tutaj dość zaskakująco połączone przesłanie, bo mamy tutaj chleb i koszyk. Chleb mówi nam o okresie prosperity i obfitości, a basket, koszyk mówi nam o rozpoznaniu i nagrodzie. Ja mam takie poczucie, że Wy bardzo dużo zyskacie we wrześniu, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Wybijacie się na tle zespołu. Być może jakiś pomysł będzie wprowadzony w całej organizacji, w której pracujecie. Będzie się tu działo. Dajcie mi znać koniecznie, bo będziecie obsadzeni w roli gwiazdy we wrześniu, a to może Wam się, albo inaczej, części z Was się spodoba, a części nie do końca. Mamy pióro. Pamiętajcie o tym, że w Waszym otoczeniu może być ktoś, na kim nie będziecie mogli polegać, albo może być z Wami nieszczery i mam takie poczucie, że to też będzie dotyczyć spraw zawodowych.
<clears throat> Mamy family matter, mamy sprawy rodzinne z konikiem morskim i z konikiem polnym mamy sytuację, która jest poza równowagą, stąd ten balans Wam będzie potrzebny i będzie wymagało od Was to delikatnego załatwienia spraw, takich dyplomacji. Natomiast to mam poczucie, że będzie dotyczyć spraw rodzinnych i związane to będzie ze starszą kobietą. Może to być, wiecie, matka, babcia, to może być w ogóle osoba starsza, z którą będziecie mieć relację albo coś załatwiać. Natomiast uważajcie na to, co mówicie, jak mówicie, bo czasami, wiecie, relacje rodzinne i tak są trudne i nie ma co podgrzewać atmosfery dodatkowo, tylko z poziomu królowej emocji, czyli ze zrównoważenia, merytorycznie podejść do tematu, a wtedy na spokojnie załatwicie wszystkie sprawy rodzinne, które będą wypływać. Drogie ryby, wspaniałego września Wam życzę. W satysfakcjonującej pracy, wspaniałych pomysłów, równowagi emocjonalnej, tego okresu prosperity i obfitości. Wszystkiego dobrego. Dajcie znać, jak to rezonuje. Zapraszam po więcej i do zobaczenia.
Strangers and the lovers in the highest heat of summer, talking mid-July. It was only for a weekend, it was hands we weren't keeping in the sunset sky. No, moving on, moving in, no. Picket fence, wedding rings. No, we didn't stay together, no, that it was for the better. We damn sure would've ruined it. Timeless, yeah, you and I, we were priceless, like sugar sweet Russian. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been honest. We'd never make it to August. We're heat of the moment. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been. Late nights over red wine, dancing in the daylight.